Dobra, hej, cześć, witajcie. Y, dzisiaj będziemy grać arenki. Y, zapomniałem włączyć nagrywania. I dobry czas y, nagrania się poszedł tak o. No. Więc congratulations me. Masz drewno? To ja sobie zniszczę drewno. Bo ja mam... Y, mi diaksy dropnęły.
Ja już, ja już
Chcesz diaks miecz, Patryk? Dobra. Ja sobie robię. Ja sobie robię. Ty, a propos, to ja w ogóle miecza nie mam. I budki se zrobię. Diaks.
A jeden spadł?
Y, czekaj, ja się układam.
Nie, nie jestem na...
Ja się układam.
Mam perłę. Mam więcej tam.
Dobra. Czekaj, bo ja w ogóle ci nie wspieram, Patryk. Kurde, wiesz, że ja chyba do ciebie będę mówił, wiesz, po twoim imieniu. No tak mi jest wygodniej.
Boże, to, to, to nie przeszkadza. To ty, to ty, dobra.
No, to ja. E, coś ci dropło? Jakieś diaksy?
Dwa.
Yy, to weź sobie mieczyk. Diaksy zostaw!
Nie mam.
Chłopie.
Weź sobie przecież tam.
Dobra. Tańcz, tanie, tańcz.
<laughs> Widać na nagraniu.
Dobra, chodź.
Co ja mam w każdym razie.
Congratulations! Będziesz widziana przez zero osób.
A może nagle film się wybije i co?
Ej ty, a co jeżeli ona nas wybije, a my... <laughs> Jump into conclusions.
Nie, nie, nie.
Jest tu coś w tej... Diaks mieczyk! Yy, za darmo chcesz?
Mam, mam lepszy, mam lepszy, mam lepszy.
Dobra.
O, full jaksy, full jaksy, spierdzielaj stąd, spierdzielaj.
Czekaj, bo ja, ja, ja mam dojazd, ja mam dojazd, ja mam dojazd.
O, klepię jednego, klepię jednego.
Wiesz? Ja mam dojazd, ja mam dojazd.
Na potkach.
Uciekam, uciekam. Regenkę walę.
Jednego biorę cały czas.
Nie no, pięknie, że mi potki nie zaliczyło. Craftplay, dobry serwer. Nie wiem, więcej mi drak... Jezus. C P S-a wychodzi normal klikiem niż drag. Dobra. Weź się poddaj może. To next.
No, next. Ciszony jesteś?
Jestem? Trochę zagram.
O, dobra. Next.
A ja, bo ja gram jeszcze tego.
Kurde, ja mam za, ja mam za duży debounce time na myszce, wiesz?
Waliło mi się.
Wiesz, o co chodzi, Patryk?
Tak, tak.
Bo na, moja ma świetny materiał do drag clicka, ale mam za duży deb...
Dlatego moje nie jest. Matowa.
No.
Dlatego taśma jest taka ala matowa.
No taśma wiesz jaka jest. Ty, a jest, jest jakaś druga skrzynka może?
Jest na dole.
Dobra, no to ja biorę pod... Ja biorę drugą. Jak będziesz miał diaksy, to weź mi daj. Ja z nich skrawcę mieczyki i wiesz. A na przykład Bloody ma zerowy debounce time, wiesz.
No.
Bloody jest dobre. Yy, no. Ale wiesz co ci powiem, fajne są tu te. Wiesz, no bo dla mnie są te, to jest taki, wiesz, yy, stary Skywars. Że wiesz, że nie ma tam, no.
No. Ale są osoby z makrem, nie?
No, to jest sadga. Ty, ale ja już ty tak klikuję lewym palcem.
My. Ty, nie mam prawie nic w sumie.
Ja ci mogę coś dać. Chodź. I masz to, to, to. Weź mi tego nie rzucaj. Plosę.
No, cicho.
Masz jeszcze jakieś diaksy?
Spadłem, dobra, next. Nie. Spadłem sobie taką.
Ej, nie no, ale ja już drag klikuję. Jak się nauczyć drag klikować? No fajny dźwięk jest, ale co z tego? Ja mam cel życiowy, żeby sobie kiedyś kupić Blood jakieś, które ma zerowy debounce time, wiesz? I ten, i yy, drag klikować. To jest mój cel na razie.
Rozumiem, rozumiem.
Bo ja bym mógł być nad jakimś pro playerem. Dobra, ego sobie już podbudowywuję.
No, no.
Ty, czy ja sobie właśnie wyrabiam myszkę? Na coraz łatwiej, żeby mi chodziło?
Pewnie tak.
Jezus, Patryk, ja mam idealnie, żeby nakopać nam diaksy.
Też tak myślałem. Nie gadaj. A ile diaksów tam jest?
E, no...
Mamy wiadro. Zalanie, uwaga.
Yy, mogę ci regenkę rzucić?
Jakiś bloków. Nie chcę legenki na razie. Dawaj, kop te diaksy.
Yy, gdzieś jest drugi.
Dzięki.
No i... Weź mi go oddaj. Bo ja bym se klat...
Nie, nie.
O ty. A dasz mieczyk jakiś chociaż?
Masz.
Dzięki.
Daj, wychodzimy stąd, kurde.
Yy, czekaj, ja se klatę robię.
<laughs> Minecraft so real. In Sky Games. Skywars. Ogólnie. Najlepiej co.
Yy, Dobra.
Dali kop. O, dobra. Dzięki.
Ho, wychodzimy.
Ja się jeszcze budowałam, ale no.
Ale czuję, że... Yy, śnieżki!
A!
Śnieżki!
Uważaj!
Hach! Noob! Za zero. Yy, uważaj, uważaj. Czekaj, bo ja sobie muszę dać Golden Apple.
Krótko mają. Nie, nie mają. Imo. Imo. Gdzie?
No, żeby mi jeszcze ten efekt się... Ech.
Oni mają... Chodź stąd może, co?
Co?
Chodź, po prostu chodź stąd. Nie, nie, nie walczę z nimi.
No dobra.
Nie ma co. Ja mam wędkę cały czas lecieć tylko.
No. Ale można im zniszczyć tą wędkę.
Olej temu.
Ej, ja mam speeda dwójkę. Jest, ja mam tyle potek, ja mam dwie regenki, jump boosta dwa i speeda dwójkę.
Oj nie, nie denerwuj się, chłopcze.
Chłopcze, no chłopcze, chłopcze. Power jedynka!
Ja ci zaraz dam.
Pięć defów!
Ile?
Masz strzały?
Nine. A co?
Diamond boots. Poison! Poison, Patryk. Widziałeś kiedyś to w swoim życiu?
Tak, przed chwilą zwaliłam, wiesz? Co ja robię teraz?
Ja idę poszukać strzału. Ej, chłop, chłop, chłop!
Ale...
Widzę chłopa, widzę chłopa. Y...
Goń skurczybyka!
Ach. O. Y, perełkę ma.
Klep go, klep go, klep go, cały czas!
Aj, dead! Zrzucony jestem.
On tu podchodzi. Co ginie potem.
Dobra, grasz?
Dobra.
A, nie chce mi się. Ja nie mam w ogóle szczęścia. Chociaż y, dadłem z Power jeden w otchłani, wiesz? To są plusy.
Chociaż w otchłani, chociaż to.
No. No bo Power jeden jest mocna.
Gdzie jest, gdzie jest dwóch ostatnich chłopów? Gdzie oni są?
Y, jeden jest u siebie na wyspie i drugi u siebie na wyspie.
Czyli? Czyli?
Y, oni są, jak pójdziesz, no, na wprost od enchantingu, cechy szczególne, nie wiem, nie ma tu nic szczególnego.
Ale
Y, jest tam taki, są tam takie schodki.
jak, te, jak teraz stoję, to gdzie teraz mam iść?
Y, lewo twoje. I jest ich dwóch, uważaj.
Chłopie. Będą porobieni.
No.
Są ci sami, chłopie!
No, to są te lamusy. Bo oni w ogóle chyba z wyspy nie wyszli.
Jak widać.
Ty, ja to nagrywam? Tak, nagrywam. dziesięć minut już. Dwie arenki? dziesięć minut?
Ile? Ja sobie zbuduję sobie tego bangera.
No. Kurde, byśmy już mieli materiał gotowy. Ty, dwa filmy dziennie, Patryk.
Wyzwanie?
No. I jeden to by był Skywars, a drugi coś innego.
Nie sądzę.
Dobra, z, drugi, drugi, drugi. Stoi i awczy. Jezus. <laughs> Ech. I on taki. <laughs>
Hmm. Ja musiał swój cen.
No, wiesz co, fajnie, że mi osoby za oknem krzyczą w ogóle.
Pracowali, o.
No, no, no.
Chcę się spierdzielić.
Weź go zabij już, bo ja chcę następną arenkę.
Nie wiem, czekaj, ja chcę go utopić.
<laughs> O ty.
Miałbym bekę, jakby, jakby, jakbym spadł teraz.
No, weź, weź go już tam.
Eee,
I...
Okej.
I... I... Uh, do it.
Czuję to.
No, ty, ty przedłużasz watch time, chłopie.
O to chodzi.
Nie, ja nie chcę być typowym youtuberem.
I już czeka.
<laughs> On patrzy! Ten, kogo zabiłeś, patrzy cały czas. E, YouTube administration, e, this is only a game. E, so, oh, yeah. Dobra, jej! Ne next!
Drzwi! Mogę nagrać. Mogę nagrać, mogę.
Okej, jest wyciszone. Mam nadzieję, że się nagrało wszystko. Eee, dobra, let's go.
Jestem już?
Tutaj jest tajne zejście, tutaj. Więc ja tam idę.
Tak, wiem, grałem tutaj.
S- Serio? A...
Ty idź tam, ja biorę. Ty idź tam. Na dół.
Może tam będą jakieś hity fajne nawet. Jest mało osób. Nie wiem, ja sobie popatrzę. Eee, farmer.
Obstawiaj, ile teraz C P S wyklikam. Słuchaj teraz to. Ile to C P S-ów?
Eee, z dwadzieścia. <clears throat>
No, dwadzieścia jeden.
Serio? Wy... Ja się nie spodziewałem, że trafię. Jezus. Je, mnie to tak rage'uje, jak moja mama se z kimś gada.
Kto pepega? Pytanie do siebie, Wiktor.
Co?
Kto pepega?
Ja?
<laughs> Ja to.
Je, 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 je.
Mam osiem diaksów, nie wiem jak ty.
E, to weź tam se zbrojkę zrób.
Ale ja. Nine.
Dlaczego? Co chcesz se zrobić?
Zbrojka.
Weź mi daj te rzeczy.
Masz to. O, to ci nie będzie potrzebne. Masz jukeboxa w ogóle. Jakieś śmieci.
Fajnie, że musisz mi rzucać tak, aby mi wszystko powypadało.
Lecimy.
Chodź, idziemy.
A jak?
E, chłop jest, chłop jest. <laughs>
<laughs>
Przepraszam, widzowie, ale ja nie mogę się powstr- powstrzymać przed takim czymś. Jest to aby diamond shovel.
No.
E, chłop.
Dwa chłopy?
Dobra, ja w niego mogę poisonkę rzucić. Weź, jak się odsuniesz, to chłop dostanie poisonkę. Dostałeś poisonkę? Czy on?
Tak.
Ty dostałeś?
Ja dostałem. No też.
Ale już ci minęła.
Mam łuk power jeden.
Dobra, to daj.
Dałem. Masz jeszcze to.
Mimo to, że ja mam za za... Uuu, to jest fajne. Ale sobie muszę wyrzucać. Chłop!
Hop!
Yy, no, on już ucieka. Dobra. Yy, ile chłopów zostało? Yy, jest dużo. Yy, tam jest chłop, tam jest. Yy, cho.
Tam, czyli.
No tam, gdzie ci pokazuję.
Tam, dobra.
Masz nick.
Tam widzę, no dobrze. Ej, on ma chyba dobre itemy, czy nie?
No, a my mamy dobry łuk.
On...
Ma dobre itemy.
Czekaj, ja go będę z łuku.
Ma perłę!
Dobra, weź go, dawaj.
Pierdziele.
Y, on...
Spadł. Czekaj. Jest tu.
On jest... On jest pod wyspą, on jest pod wyspą.
Żeby nie spadł, żeby nie spadł, żeby nie spadł!
Dobra, Patryk, no. Co, co tam, że spadł?
Nie, poszło się.
Lepiej, że go zabiliśmy, niż żeby ktoś z nas y, zdedał. Regnę sobie H P.
Myślałam, że spadł już.
Szkoda, że ja w ogóle budulca nie mam na pasku.
A chcesz budulec?
Nie, mam. Trochę. Ale mam bardzo mało. Ale M L G na skrzynkę. E, dobra, pozostali gracze, pozostałe drużyny. Jest tu coś? E, re-, dwie regenki wezmę, żeby pod siebie.
No wiadro. Dawaj. Widzę chłopa?
E, tak? To jakby co, to ja ci mogę regenkę rzucić.
Zabiłem. Bez itemu.
Jest, ja myślałem, że to twój nick był, wiesz? <laughs> Tak przez chwilę.
Patrz, gdzie są chłopy jakieś. Krócej.
E, ch-, chłopy są na wyspach. No.
Gdzie, gdzie, gdzie? Gadaj.
No ja zdedałem. E, został jeden na wyspie.
Tutaj?
Nie, on został na wyspie. Weź idź na środek.
Okej. Na środek. I.
On jest na, y, wys-, y, na wyspie. Y, jak... Y, Okej, st-, stój, stój. On jest na prawo twoje. Na prawo twoje i wyspa. Tutaj, właśnie gdzie idziesz. No i widzisz go, on jest cały żelak. Weź w niego postrzelaj może. Uważaj, on może mieć śnieżki, on się już przygotowywuje. <laughs>
<laughs>
Dobra, a więc y, to były... Y, dobra, to jest ostatnia ręka, okej. <laughs> Przekonałeś mnie.
Czemu ja wyszłam?
Dobra, no to ja jednak nie. Y, więc to były Sk- Sky Gamesy w naszym wykonaniu, y, czyli dwóch pajaców, y, więc nara! Patryk, ty też.
Naura.